Aż trudno mi, słuchajcie, uwierzyć, że luty tak bardzo już się rozkręcił, bo to oznacza tylko jedno, że czas podsumować ostatni miesiąc. Hej, hej, moi drodzy, w ten piękny lutowy dzień wita Was Olga z Wielkiego Buka. Nie wiem jak u Was, ale tutaj na półwyspie jakaś taka za oknem wiosenna aura się czai. I dziwnie nawet myśleć o tym, że jest luty, no a ja mam dzisiaj podsumować Wam styczeń. Przyznam Wam szczerze, że ten pierwszy miesiąc nowego roku minął mi jak z bicza strzelił, ale zdążyłam porozglądać się nieco po nowościach, poobserwować literackie trendy, no i naczytałam się prawdziwych pyszności. Przed Wami podsumowanie stycznia na Wielkim Buku, top trzy książek miesiąca i to, co tygryski lubią najbardziej, czyli book haul, zdobycze książkowe. Zaczynamy! I zacznę, słuchajcie, od trzech najlepszych książek ostatniego miesiąca, trzech takich, które naprawdę zapadły mi w pamięć, które zrobiły na mnie olbrzymie wrażenie, chociaż tych książek było no nieco więcej, no ale te moim zdaniem były takie najbardziej robiące wrażenie właśnie. I słuchajcie, co ciekawe, one wszystkie są bezsennymi lekturami. Upiór opery Gastona Leroux. Słuchajcie, co to była za literacka uczta. Przepiękna opowieść, którą z pewnością kojarzycie chociażby z musicalu Andrew Lloyda Webbera. No, ale powiem Wam, że powieść robi o wiele większe wrażenie, jest tam o wiele więcej szczegółów, no i cała ta opowieść jest po prostu niesamowita, a w wydaniu wydawnictwa Vesper z tymi zjawiskowymi, zjawiskowymi, onieśmielającymi wręcz ilustracjami Anne Bachelier, to jest coś, czego nie można wyrzucić z głowy. Zaglądajcie po więcej na kanał Wielkiego Buka i na bloga Wielkiego Buka. Czytajcie, czytajcie, czytajcie Upiora Opery. Kolejnym tytułem, który tak zapadł mi w pamięć, są opowieści starego antykwariusza M R Jamesa. I tutaj również mamy bezsenną lekturę, absolutną klasykę. Opowiadania grozy, nazwijmy to grozą akademicką, tak można to nazwać, dlatego że akcja tych opowiadań krąży zawsze wokół bibliotek, antykwariatów, jakichś starych manuskryptów, takich tajemniczych legend i to wszystko właśnie jest tak jakoś związane z literaturą, nieco właśnie z uniwersytetami, dlatego że sam M R James był wykładowcą. No robi to niezapomniane wrażenie i chociaż te opowieści są no nieco przestarzałe i one wcale nie muszą przerażać, to zapamiętacie je, gwarantuję. I na koniec Szeptacz Alexa Northa. To jest dreszczowiec z elementem taką ciutką horroru. To jest thriller z motywem kryminalnym, dlatego że główną tutaj osią fabuły jest jednak element kryminalny i morderstwa nieletnich chłopców, no ale całość ma taki wydźwięk mroczny i tajemniczy. No na mnie Szeptacz naprawdę zrobił olbrzymie wrażenie i będę o nim pamiętać długo. Jak sami widzicie, to jest jedynie czubek góry lodowej. To są moi najlepsi z najlepszych, no a po resztę zaglądajcie na Wielkiego Buka, sami się zresztą przekonacie.
A teraz, kochani, nadszedł czas na to, co tygryski lubią najbardziej, czyli na book haul i przed Wami kilka moich zdobyczy książkowych z ostatniego miesiąca, no i z końca grudnia też. I słuchajcie, zaczynamy od małych kobietek. Małe kobietki, które chciałam zakupić w polskiej edycji, ale przeszłam się do Empiku z mamą kilka dni temu, no i zauważyłyśmy, że wszystkie te edycje są jakieś takie albo niepełne, albo za grube, bo po co mi książka, która zajmuje tyle miejsca, słuchajcie, na półce. Jest tylko jednym tomem z dwóch. No nie wiem, jakoś mnie to tak absolutnie za bardzo nie kusiło, tym bardziej, że tłumaczenia niektóre są doskonalsze, potem okazuje się, że część jest niepełna tych wydań, jakieś wydanie ma ilustracje, jest zjawiskowe, ale inne byłoby pełniejsze. No i ostatecznie zdecydowałam się zdjąć z domowej biblioteczki oryginał, czyli Małe Kobietki Louise Ann Alcott, które w końcu pojawią się również na Wielkim Buku, myślę, że jeszcze w lutym. Oczywiście cały ten boom na Małe Kobietki związany jest z najnowszą ekranizacją, która podobno jest całkiem niezłą ekranizacją, jeżeli chodzi o samą ekranizację książki, a jednocześnie wyciąga z niej te najważniejsze, najbardziej kobiece motywy. Jestem ogromnie ciekawa. No właśnie, a Wy będziecie oglądać film? Do mojej biblioteczki dołącza, słuchajcie, biografia Olgi Boznańskiej Non Finito Angeliki Kuźniak. Angelika Kuźniak, którą znamy z innych wybitnych biografii, chociażby Papuszy czy Zofii Stryjeńskiej. No i teraz właśnie biografia Olgi Boznańskiej, wspaniałej malarki, która wspaniale wygląda tutaj na okładce ze swoim psem. I przyznam Wam szczerze, że ja o Oldze Boznańskiej nie za wiele wiem, poza tym, że dzielimy jedno imię, no i widziałam jej obrazy na żywo. Więc z przyjemnością poznam również biografię, tym bardziej, że Angelika Kuźniak wspaniale pisze o kobietach, które wybiera do pisania swoich biografii. Zrobiłam sobie również niezrównaną przyjemność, zakupując ukochane równanie profesora Yoko Ogawy. Kolejny tytuł z wydawnictwa Tajfuny. Słuchajcie, no tego nie zobaczycie na kamerze, ale to jest tak przepiękne wydanie. Tajfuny ma tak przepiękny, słuchajcie, papier, tak dba o detale. Te książeczki, bo zobaczcie, to są takie chudzizny niby, nie? Ale są wydane w tak piękny sposób, że one są po prostu... To jest cała przyjemność. To jest taki bardzo japoński styl właśnie, taki minimalizm, ale jednocześnie z takim elementem umami, jakiegoś takiego dodatkowego smaku. Tak mi się właśnie wydaje. No i słuchajcie, Ukochane równanie profesora będzie wzruszającą powieścią, poruszającą powieścią z tym japońskim elementem melancholii. Nie mogę doczekać się lektury, czytałam bardzo dużo dobrego o tej książce. W ostatnim czasie bardzo, bardzo głośno jest o Strupkach Pauliny Jóźwik, jednej z głośniejszych powieści ostatniego czasu, która swoją premierę miała w styczniu. Opowiadałam Wam o niej przy okazji tych gorących premier, na które czekam, książek, na które bardzo, bardzo czekam właśnie w tym roku. No już nie mogę się doczekać lektury, dlatego że poleca tę powieść między innymi Joanna Bator, która jest tutaj na okładce Oto narodziła się pisarka. Słuchajcie, to są bardzo mocne słowa moim zdaniem. To będzie opowieść o rodzinie, o chorobie, o godzeniu się ze śmiercią, o rodzinnych tajemnicach. No ale jestem ciekawa, skoro było o niej tak głośno, Skoro tak krytycy chwalili tę książkę, skoro poleca ją Joanna Bator. Hmm? No, może Wy też jesteście ciekawi? Dajcie koniecznie znać, bo jestem bardzo. Od wydawnictwa Arkana otrzymałam również Magiczne Światło Miasta Wojciecha Chmielewskiego. Jest to jego najnowszy zbiór opowiadań, fascynujący portret współczesnego miasta i jego zwyczajnych na pozór mieszkańców. I tutaj miasto przypomina labirynt. Od razu wpada mi na myśl Jorge Luis Borges. No i zobaczymy, co to będzie. Te opowiadania kuszą. No zobaczcie, to też również taka książka niepozorna, a zapowiada się pięknie. No i ostatnio, kochani, zakupiłam również z moją mamą do spóły książki, które Wy bardzo serdecznie mi polecaliście, baskijską trylogię Cisza Białego Miasta i Rytuały Wody, czyli kontynuacja. I teraz będzie nadchodził również trzeci tom, czyli Władcy Czasu. I to są podobno baskijskie kryminały z elementem takiej tajemnicy. No jak to u Basków bywa, ta kraina Basków, no oni mają właśnie takie te historie, bardzo charakterystyczne są te ich kryminały. One mają w sobie coś takiego niepokojącego, tak jakby trochę, nie wiem jak to nazwać, coś takiego mglistego, niepokojącego, coś takiego jak, jak wyciągnięte z jakichś legend, z jakiejś baśni, coś właśnie takiego mi się kojarzy. No i czuję, że Cisza Białego Miasta zrobi na mnie olbrzymie wrażenie. Dajcie mi koniecznie znać, czy Wy już czytaliście właśnie ten pierwszy tom, czy już dwa są za Wami, czy czekacie na trzeci tom. Jestem również ogromnie, ogromnie ciekawa. Jak sami widzicie, ten styczeń coś tak nam przeminął z wiatrem dość szybko i tak jakoś wiosennie nawet bardziej idzie luty. No i zobaczymy, co też luty nam przyniesie, bo jak na razie to już zaczęłam czytać te lutowe książki i powiem Wam, że mm, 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 jest na co czekać, jest co czytać. Jeżeli chcielibyście zobaczyć, jak tam mi idzie z wielkobukowym bingo, czyli z wielkobukowym wyzwaniem czytelniczym, to zaglądajcie na bloga Wielkiego Buka. No a my widzimy się już niebawem. Do zobaczenia, pa pa! A jeśli jeszcze tutaj jesteście, to zapraszam Was na najbardziej wyczekiwane przeze mnie książki tego roku. Zaglądajcie tutaj. No a jeśli jesteście nowi na Wielkim Buku, to witam Was serdecznie. Rozgośćcie się, rozejrzyjcie. Wielki Buk to kanał książkowy, literacki. Jeśli Wam się to spodoba, zapraszam do subskrypcji. Do zobaczenia!